Our consulting firm leverages the power of blockchain and AI technologies to drive true digital transformation.
Zanurzamy się dzisiaj w analizę wydarzenia, które wstrząsnęło rynkiem kryptowalut. Pamiętny 25 września 2025. Ten okrzyknięty Czerwonym Wrześniem.
Tak. To był naprawdę mocny dzień. I to nie była, wiesz, taka zwykła korekta techniczna po wzrostach.
Zdecydowanie nie. Prawdziwy test dla całego ekosystemu.
Właśnie. Taki test dojrzałości, ale też no, to był dowód, jak bardzo krypto jest już powiązane z globalną maszyną, z gospodarką. Taki swoisty sprawdzian.
No dobrze, naszym celem jest więc rozłożenie tego na czynniki pierwsze. Mamy szczegółowy raport analityczny, więc postaramy się zrozumieć co i, co ważniejsze, dlaczego się stało. Co nam ten czerwony wrzesień mówi.
Myślę, że żeby poczuć wagę sytuacji, najlepiej zacząć od skali. Liczby robią wrażenie.
Oj, robią. Mówimy o wyparowaniu ponad 162 miliardy dolarów z globalnej kapitalizacji. W ile? Kilkanaście godzin.
Tak, w ciągu zaledwie kilkunastu godzin cały rynek skurczył się do powiedzmy 3,8 biliona dolarów.
To niewyobrażalne tempo, jakby zniknęła wartość niejednej dużej, tradycyjnej giełdy.
I ta gwałtowność, wiesz, od razu odbiła się na nastrojach. Ten popularny wskaźnik Crypto Fear and Greed Index po prostu runął.
Tak, co z nim?
Z poziomu 51, czyli takiej neutralności, no wiesz, w miarę spokojnie, spadł prosto na 41.
I 41 to już strach.
Dokładnie. Próg strachu. To nie było powolne osuwanie się, tylko takie gwałtowne szarpnięcie hamulca. Widać było panikę, nagły skok awersji do ryzyka.
Okej, dobra, rozpakujmy to dalej, bo mówiłeś, że cały rynek dostał cios, ale pewnie nie wszystkie aktywa zareagowały tak samo. Jak liderzy? Bitcoin, Ethereum.
No właśnie, i tu jest ciekawie, bo nie zareagowały identycznie. Bitcoin BTC oczywiście też spadł. Zeszedł poniżej tego psychologicznego poziomu 100 tysięcy dolarów.
Ważny poziom.
Bardzo. Notował spadek dzienny rzędu 3,5%. Wahał się dość mocno między powiedzmy 109 300 a 111 400 dolarów, co pokazuje nerwowość. Ale proporcjonalnie stracił mniej niż Ethereum.
Ale.
To jakby potwierdziło jego status, no wiesz, takiego cyfrowego złota, bezpieczniejszej przystani w czasach stresu.
Czyli wewnątrz samego dość burzliwego oceanu krypto Bitcoin jest tą tratwą ratunkową.
No, w pewnym sensie tak. Aktywo o nieco niższej zmienności, przynajmniej w tym konkretnym momencie. A Ethereum?
No właśnie, co z ETH?
Ethereum ETH przeżyło znacznie, znacznie głębszą przecenę. Spadło aż o 7,5%.
Ponad dwa razy mocniej niż Bitcoin.
Dokładnie. Przebiło ten ważny poziom 4000 dolarów i zeszło do około 3881 USD. To był najniższy kurs od 7 tygodni.
I tu wiesz, dochodzimy do kluczowego mechanizmu.
Masz na myśli derywaty, instrumenty pochodne.
Tak jest. Tam rozegrał się prawdziwy dramat. Mieliśmy masową likwidację pozycji lewarowanych na kontraktach terminowych na ETH. Ogromną.
I jak dużo?
Mówimy o ponad 415 milionów dolarów w pozycjach, które zostały zamknięte siłą. To zadziałało jak zapalnik, wywołało kaskadę.
Kaskadę wyprzedaży.
Tak. Systemy automatycznie zamykały pozycje traderów grających na wzrosty z dźwignią. To z kolei jeszcze bardziej pchało cenę ETH w dół na rynku kasowym. Rynek derywatów zadziałał jak potężny akcelerator spadków.
Skoro lidery tak ucierpieli, a Ethereum szczególnie, to co działo się z altcoinami? One zazwyczaj są jeszcze bardziej wrażliwe. Czy tu było podobnie?
Podobnie. Było gorzej. Potwierdziło się to z nawiązką. Generalnie sektor altcoinów odnotował najgłębsze spadki. Taka klasyczna ucieczka od ryzyka.
Czyli inwestorzy pozbywali się bardziej spekulacyjnych aktywów?
Dokładnie, taki flight to quality, ale w ramach krypto. Ucieczka w stronę bitcoina, a przynajmniej mniejsze straty na BTC. Kilka przykładów. Solana, SOL.
Tak.
Prawie 7% w dół w ciągu dnia, a w skali tygodnia?
Aż 21%.
Nagłe odwrócenie, mimo że wcześniej była gwiazdą XRP.
Też mocno.
Spadek o 5,8% dziennie, 9% w tygodniu. Przełamał poziom 3 dolarów. Nawet te bardziej ugruntowane projekty dostały rykoszetem, a Dogecoin zanurkował o blisko 10% jednego dnia i 21% w tygodniu.
Ikona spekulacji.
To była, wiesz, taka wyraźna kapitulacja części inwestorów detalicznych. Panika.
A były jakieś wyjątki od tej reguły? Coś się oparło tej fali? Może coś zaskoczyło?
Co ciekawe tak, jeden token wykazał zaskakującą odporność. BNB.
Token Binance'a.
Tak. Stracił w tym dniu tylko około 2%. Można spekulować dlaczego. Może przez jego realną użyteczność w ekosystemie BNB Chain? Opłaty transakcyjne? DeFi.
Czyli aktywa z postrzeganą bieżącą użytecznością radzą sobie lepiej w panice.
Wygląda na to, że tak. Lepiej niż te czysto spekulacyjne. To ciekawa obserwacja.
Mówiłeś o tej masowej likwidacji na ETH za ponad 400 milionów, ale to była tylko część większej układanki, prawda? Ten mechanizm chyba odegrał kluczową rolę w eskalacji.
Absolutnie. To była prawdziwa kaskada przymusowych likwidacji na całym rynku derywatów. W ciągu zaledwie 24 godzin systemy giełdowe zamknęły pozycję o łącznej wartości ponad 1,65 miliarda dolarów.
Ile? Miliarda 650 milionów?
Tak, dotknęło to ponad 390 tysięcy kont traderskich. To pokazuje skalę zaskoczenia i wielkość dźwigni w systemie.
Ogromna liczba. A co ważne, rozumiem, że większość tych likwidowanych pozycji to były pozycje długie, zakłady na wzrosty.
Właśnie.
W przeważającej mierze. To pokazuje, jak gwałtownie i niespodziewanie dla rynku nastąpiło odwrócenie. Rynek był ewidentnie nastawiony optymistycznie, z dużą ilością lewara na longach.
I wtedy przyszły spadki i uruchomiła się lawina.
Dokładnie. Spadki, likwidacje, dalsze spadki, kolejne likwidacje. Błędne koło. A dodatkową presję i nerwowość wprowadzało jeszcze zbliżające się wygaśnięcie opcji. Duże.
Jak duże?
Opcje na BTC i ETH o łącznej wartości nominalnej ponad 17,5 miliarda dolarów. Taka kumulacja na rynku derywatów zawsze, wiesz, podnosi temperaturę, zwiększa niepewność.
Czyli mechanizmy rynku derywatów zadziałały jak potężny wzmacniacz. Ale czy były pierwotną przyczyną, czy może symptomem czegoś głębszego?
I to jest kluczowe pytanie. Moim zdaniem ta kaskada likwidacji była potężnym, mechanicznym motorem załamania, ale nie jego źródłem.
Okej.
Zewnętrznych, fundamentalnych. Żeby zrozumieć całość, musimy spojrzeć właśnie na te przyczyny. Co stworzyło ten podatny grunt?
No właśnie, przejdźmy do tych fundamentów. Wygląda na to, że mieliśmy tu do czynienia z taką, no, idealną burzą negatywnych sygnałów. Co konkretnie się na nią złożyło?
Przede wszystkim presja makroekonomiczna. To narastało. Pojawiły się dane z gospodarki USA, które trochę zaskoczyły rynek.
Jakie dane?
Po pierwsze, rewizję PKB za drugi kwartał w górę, do całkiem solidnych 3,8%, a po drugie, spadek liczby wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, też niespodziewany.
I jak rynek to zinterpretował?
Jako oznakę siły gospodarki. A silna gospodarka oznacza,
Mniejsze szanse na szybkie cięcia stóp procentowych przez Fed.
czyli perspektywa wyżej na dłużej, jeśli chodzi o stopy. A to niedobrze dla ryzykownych aktywów, jak krypto. Dokładnie. Wyższe stopy to droższy kapitał, mniejsza skłonność do ryzyka. Kryptowaluty jako aktywa wrażliwe na płynność tracą w takim środowisku. Do tego doszedł jeszcze jeden ważny czynnik makro.
Jaki?
Umacniający się dolar amerykański. W czasach niepewności kapitał często ucieka do dolara. Taka tradycyjna, bezpieczna przystań.
A mocniejszy dolar sprawia, że aktywa wyceniane w dolarach, czyli większość krypto, stają się mniej atrakcyjne. Dodatkowa presja.
Zgadza się. I do tego jeszcze doszły czynniki specyficznie amerykańskie. Rosły obawy o paraliż rządu federalnego, ten słynny government shutdown.
Niepewność polityczna.
Tak, a niepewność polityczna plus potencjalne negatywne skutki gospodarcze zawsze skłaniają inwestorów do redukcji ryzyka. Na platformach prognostycznych jak Polymarket prawdopodobieństwo shutdownu sięgało wtedy aż 77%. To naprawdę ciążyło na nastrojach.
Czyli mamy mocne dane z USA, perspektywę wyższych stóp, mocny dolar, ryzyko polityczne.
Coś jeszcze dołożyło swoją cegiełkę.
Tak, dwa takie stałe elementy krajobrazu, o których nie można zapominać. Po pierwsze, ciągła niepewność regulacyjna. Mimo że są jakieś postępy w USA czy Europie, to brak jasnych, ostatecznych ram prawnych nadal hamuje część inwestorów, zwłaszcza tych dużych, instytucjonalnych.
Rozumiem. A drugi element?
Taka trochę samospełniająca się przepowiednia, czyli czynnik sezonowy. Ten słynny efekt września. Historycznie wrzesień często jest słabym miesiącem dla rynków. Świadomość tego wzorca mogła skłonić niektórych do realizacji zysków przed końcem kwartału. I to też dołożyło się do presji podażowej.
I tu dochodzimy do momentu, który wydaje mi się naprawdę fascynujący. Jak na tę całą mieszankę makro, strach, likwidację zareagowali ci najwięksi gracze, instytucje? Bo raport sugeruje, że ich reakcje były, no, co najmniej dwojakie.
To prawda. I to jest chyba jeden z najciekawszych wątków tej całej historii. Bo obserwowaliśmy dwa, można powiedzieć, zupełnie przeciwstawne zachowania w świecie kapitału instytucjonalnego.
Jakie?
Z jednej strony mieliśmy potężne odpływy środków z tych regulowanych, łatwo dostępnych produktów, fundusze ETF na Bitcoin i Ethereum. To są instrumenty, po które instytucje często sięgają, żeby szybko i łatwo uzyskać ekspozycję na krypto w ramach tradycyjnego systemu.
I te odpływy były naprawdę duże?
Ogromne. W ciągu zaledwie 2 dni, 22 i 23 września, czyli tuż przed głównym uderzeniem i w jego trakcie, z tych funduszy wyparowało prawie 683 miliony dolarów.
Prawie 700 milionów.
Tak, rekordowe odpływy dotknęły ETF-y na BTC, jednego dnia ponad 360 milionów USD. Co ciekawe, lwia część, bo aż 276,7 miliona, odpłynęła z jednego funduszu, Fidelity, FBTC.
A ETF-y na ETH?
Też ucierpiały. Odpływy rzędu 79,4 miliona USD jednego dnia. To wygląda na taką podręcznikową ucieczkę od ryzyka. Sprzedajemy to, co najłatwiej sprzedać.
Czyli jedne instytucje panicznie wyprzedawały udziały w ETF-ach, ale mówiłeś o dwojakim zachowaniu. Co robiła druga grupa? Gdzie ten kontrast?
No właśnie. I tu jest ten fascynujący zwrot akcji, bo w tym samym czasie, gdy jedni wycofywali setki milionów z ETF-ów, dane on-chain,
Czyli dane bezpośrednio z blockchaina.
Dokładnie, analiza transakcji na blockchainie pokazała zupełnie inną strategię, realizowaną przez tych największych, często anonimowych graczy, przez tak zwane wieloryby.
I co oni robili?
Zamiast sprzedawać w panice, oni wykorzystali tą gwałtowną korektę jako okazję do strategicznej akumulacji.
Akumulacji. Kupowali podczas spadków?
Dokładnie tak. Szczególnie widoczne to było na Ethereum. Dane on-chain z samego dnia krachu, 25 września, są porażające.
Zidentyfikowano grupę 10-11 bardzo dużych portfeli.
Wielorybów.
Tak, które w ciągu tego jednego dnia zgromadziły łącznie prawie 296 tysięcy ETH.
Ile? Prawie 300 tysięcy ETH?
Tak. Przy ówczesnych cenach wartość tych zakupów to było około 1,19 miliarda dolarów.
Niesamowite. A jak to robili? Przez giełdy?
Głównie poprzez transfery ETH z giełd na prywatne portfele. Ale prawdopodobnie też za pośrednictwem biur OTC, czyli Over the Counter, które obsługują te duże pozagiełdowe transakcje dla instytucji.
Dyskretnie. To jest po prostu niesamowite. Mamy więc obraz rynku, gdzie część instytucji przez publiczne ETF-y realizuje strategię risk-off, panika, sprzedajemy, a inna część, działając ciszej na blockchainie lub przez OTC, wykorzystuje te same spadki do masowych zakupów. Realizują strategię buy the dip. To jakby dwa równoległe światy inwestycyjne.
Świetne porównanie. Dwa równolegle wszechświaty. To pokazuje, że na tym rynku instytucjonalnym mamy bardzo różne podejścia, różne horyzonty czasowe.
Czyli jedni reagują taktycznie, na bieżąco,
Tak, być może zarządzający bardziej płynnymi środkami albo działający w ramach ścisłych mandatów zarządzania ryzykiem, reagują na zmienność, a inni?
inni z dłuższym horyzontem.
Prawdopodobnie z większym kapitałem, silniejszym przekonaniem co do fundamentów tej technologii. Oni postrzegają takie korekty jako strategiczne okazje, żeby taniej zwiększyć ekspozycję. To jest właśnie to oddzielenie taktyki od długoterminowej wiary w potencjał.
Skutki Czerwonego Września nie ograniczyły się jednak tylko do samego rynku krypta, mówiliśmy o tym. Odczuły je też firmy notowane na tradycyjnych giełdach, prawda? Te, których biznes jest powiązany z krypto.
Zdecydowanie. I to jest bardzo ważny punkt, który pokazuje tą rosnącą integrację. Akcje tych spółek często spadały nawet mocniej niż sam Bitcoin.
Dlaczego?
Bo inwestorzy giełdowi traktują je jako taką lewarowaną ekspozycję na rynek krypto. Wyniki tych firm, a więc ich wycena, są silnie uzależnione od kondycji rynku cyfrowych aktywów, od cen, wolumenów zainteresowania.
Możesz podać przykłady?
Oczywiście. Akcje giełdy Coinbase, COIN, spadły o 4,5%. To logiczne niższe ceny krypto, mniejszy ruch na rynku, to potencjalnie niższe prowizje dla giełdy.
A firmy trzymające dużo krypto w rezerwach, jak MicroStrategy.
MicroStrategy, MSTR, znana z ogromnych zasobów bitcoina, straciła aż 7%. Jej akcje są niemal bezpośrednio skorelowane z ceną BTC. Działają jak taki wehikuł inwestycyjny dla tych, kto chcą mieć ekspozycję na BTC przez tradycyjny rynek.
A firmy wydobywcze? Górnicy krypto?
Też mocno oberwały. Riot Platforms, RIOT, spadek o 6,6%, a Mara Holdings, MRA, aż o 9%.
Dlaczego tak mocno?
Niższa cena bitcoina bezpośrednio uderza w ich rentowność.
Przychody ze sprzedaży wydobytych monet maleją, a koszty operacyjne, jak prąd czy sprzęt, zostają. Ten większy spadek Mara może sugerować, że rynek postrzegał ją jako bardziej ryzykowną. Ale generalnie reakcja tych spółek giełdowych jasno pokazuje problemy rynku krypto. To już nie jest tylko wewnętrzna sprawa tego sektora. To się przenosi.
Dobrze, podsumujmy w takim razie naszą analizę. Czerwony wrzesień był więc, jak mówiliśmy, złożonym zjawiskiem. U podstaw leżała ta kumulacja niekorzystnych czynników makro i politycznych, która stworzyła atmosferę strachu.
Tak, taki podatny grunt.
A potem wewnętrzna dynamika rynku, napędzana przez ogromną dźwignię finansową, zadziałała jak zapalnik i wzmacniacz. Zamieniła potencjalną korektę w gwałtowne załamanie przez tę kaskadę likwidacji za ponad 1,5 miliarda dolarów.
Dokładnie tak. I z tej całej analizy, myślę, wyłaniają się trzy takie kluczowe wnioski, które dobrze pokazują, gdzie jesteśmy z rynkiem krypto.
Słucham.
Po pierwsze, rosnąca korelacja globalna. To wydarzenie to kolejny mocny dowód, rynek krypto nie jest już samotną wyspą. Jest coraz silniej powiązany z globalną gospodarką, z decyzjami Fedu, z dolarem, z nastrojami na światowych rynkach. Koniec ery działania w próżni.
Drugi wniosek.
Po drugie, nadal wysoka wrażliwość na dźwignię. Mimo napływu instytucji i tej rosnącej dojrzałości, rynek pozostaje bardzo podatny na szoki wywołane nadmiernym lewarowaniem. Te kaskadowe likwidacje to wciąż realne ryzyko systemowe. Nadzór nad dźwignią jest kluczowy.
I trzeci, ten najbardziej intrygujący.
I po trzecie, właśnie, dwoistość sentymentu instytucjonalnego. Ta fascynująca rozbieżność. Z jednej strony krótkoterminowe zarządzanie ryzykiem, paniczna sprzedaż płynnych ETF-ów, z drugiej strategiczna, długoterminowa akumulacja przez wieloryby na blockchainie.
Czyli instytucje to nie jest jeden głos.
Absolutnie nie. To pokazuje, że na rynku współistnieją bardzo różne strategie, różne horyzonty i różne poziomy przekonania co do przyszłości tej klasy aktywów.
Czyli w najbliższych miesiącach kluczowe będzie nie tylko śledzenie danych makro, decyzji banków centralnych, ale też postępów w regulacjach i właśnie tego, jak dalej będą ewoluować zachowania tych różnych grup inwestorów instytucjonalnych.
Właśnie. To te czynniki, razem z wewnętrzną dynamiką rynku, jak lewarowanie czy rozwój nowych projektów, będą kształtować przyszłość.
To była nasza dogłębna analiza Czerwonego Września. Wydarzenie, które z pewnością dało nam wiele do myślenia o tym, jak działa i dokąd zmierza rynek kryptowalut.
Rzeczywiście, a ta dwoistość w zachowaniu instytucji, o której mówiliśmy, te odpływy z ETF-ów kontra akumulacja on-chain przez wieloryby, nasuwa takie jedno bardzo ciekawe pytanie na przyszłość.
Jakie?
Jak dalszy rozwój rynku produktów instytucjonalnych, jak pojawienie się bardziej zaawansowanych instrumentów niż te pierwsze proste ETF-y, Wpłynie na reakcję dużych pieniędzy na przyszłe szoki. Czy zobaczymy wtedy bardziej zniuansowane strategie odzwierciedlające tę różnorodność perspektyw? Czy może jednak ten podział się utrzyma? Taka nerwowa, publiczna reakcja w łatwo dostępnych, regulowanych produktach i ta cicha, strategiczna gra tocząca się bardziej dyskretnie, bezpośrednio na blockchainie. To jest coś, nad czym na pewno warto się zastanawiać, obserwując dalszą ewolucję tego fascynującego rynku.